Cześć, dzisiaj w plenerze, dlatego że mamy pancerny telefon, który chcielibyśmy Wam przedstawić. Jest to Hammer I N dwa. Dla wygody będę mówił Iron, który ma przetrwać no, niecodzienne sytuacje. My lubimy niszczyć generalnie pancerne smartfony. Jak widzicie, C A D S trzydzieści nie przetrwał, więc jego na razie wyrzucimy, a skupmy się na tym modelu i zanim go zniszczymy, zapraszam Was na krótką specyfikację. Ale najpierw intro. Jeśli chodzi o Hammera Iron dwa, jest naprawdę to ciekawa propozycja budżetowa. Telefon kosztuje poniżej pięciuset złotych, aktualną cenę macie w opisie. Tu jest Android sześć zero, dwa tysiące czterysta miliamperogodzin jeśli chodzi o baterię, co jest naprawdę dobrym wynikiem, dlatego że tutaj mamy no, energooszczędne podzespoły, które nie pobierają aż tak dużo energii. Spokojnie półtora do dwóch dni normalnego użytkowania w tym smartfonie to jest żaden problem. Do tego czterordzeniowy procesor MediaTek, który spisuje się całkiem nieźle, nie jest to jakaś wygórowana jednostka, ale do podstawowych czynności wystarczy. Oczywiście telefon nie jest piorunem, jeśli chodzi o prędkość, oczywiście musimy się liczyć tutaj z małymi lagami, natomiast chciałbym na tą recenzję spojrzeć bardziej z perspektywy osoby, która szuka właśnie takiego telefonu, czyli osób pracujących w ciężkich warunkach, osób, którzy jeżdżą na przykład na, w góry, na jakieś survivale. To jest dobry telefon, który pozwoli na połączenie się z internetem, dodatkowo no, skorzystanie z podstawowych funkcji smartfona, no i spełni zadanie, jeśli chodzi o wytrzymałość. Użytkowałem tego smartfona przez dwa tygodnie jako swojego głównego. Niestety aparat mnie nie zachwycił, ale to jest logiczne. Natomiast, tak jak mówię, podstawowe funkcje i dzwonienie, ten telefon spisuje się idealnie. Wadą jest oczywiście to, że nie ma tutaj dużo pamięci wbudowanej, jest tylko osiem giga, w tym cztery dla użytkownika. Karty microSD do trzydziestu dwóch giga, natomiast nie ma też L T E, co jest trochę wadą, dlatego że smartfony w tej klasie cenowej mogłyby się już pokusić o L T E. Fajnym smaczkiem jest przede wszystkim wygląd tego smartfona, dlatego tu jest aluminium, plastik oraz guma, co pozwoli, żeby ten smartfon wyglądał naprawdę elegancko. Do tego mamy oczywiście miejsce na smycz oraz zaślepki na port jack oraz micro U S B. Dodatkowym smaczkiem są śruby. W zestawie mamy śrubokręcik, taki mały do odkręcania tych dwóch śrub, pod nimi kryje się bateria oraz port na karty zwykłe. Niestety zwykłe, tego nie rozumiem. Nie ma tutaj microSD ani nano SIM, jest to po prostu zwykła karta SIM, natomiast mamy tutaj dual SIM. Dobra, koniec tego przynudzania o specyfikacji. Generalnie telefon polecam, a teraz sprawdźmy, ile wytrzyma. Jak widzieliście, telefon nie wytrzymał zbyt dużo, dlatego że upadki na szutrową drogę z około półtora metra, czyli tak jak zaleca producent, skończyły się niestety pęknięciem ekranu. Jeśli chodzi o samą obudowę, to ona nie została zbyt naruszona. Tutaj delikatnie to aluminium zostało rzeczywiście zdrapane i zgnieci-, tak delikatnie zagniecione. Natomiast sam telefon, jeśli chodzi o budowę, naprawdę zachował się świetnie. No niestety, jak widzieliście, telefon nie przetrwał, tutaj się zbił. Prawdopodobnie natrafił po prostu na jakiś kamień, natomiast żeby ten test tak szybko się nie skończył, jeszcze porzucamy sobie nim trochę, a na koniec przejedziemy go samochodem. Ale siad! Tu wszystko działa, ca- cały dotyk tutaj jest spoko. No, po przejechaniu samochodem telefon działa, także rewelacja. Czuć trochę pod szkłem, że jest poszarpany, ale... Podsumowując, jak widzieliście, ekstremalne testy MyPhone'a y, są różnoznaczne. Jest z jednej strony szybka pękła przy zwykłym zrzucie na szuter, z drugiej strony telefon nadal działa po przejechaniu samochodem. Także generalnie telefon jest odporny, bo y, można z niego zadzwonić, więc można powiedzieć, że Clio versus MyPhone jeden jeden, czyli Clio nadal jedzie, a MyPhone nadal dzwoni. Generalnie mogę Wam polecić ten telefon. Jeśli macie jakieś, można powiedzieć, ekstremalne przygody, to nawet jeśli, jak widzicie, ten telefon już jest teraz totalnie zniszczony, nadal pełni swoją podstawową funkcję, czyli na przykład zadzwonienie na sto dwanaście, żeby uzyskać pomoc. Uważam, że testy przeszedł, także MyPhone'owi wystawiamy jak najbardziej pozytywną ocenę, a resztę wniosków oczywiście zainterpretujcie sobie sami. Jak widzieliście na wideo, tutaj nie chcemy już nic więcej interpretować, no telefon jest zniszczony, ale działa. Dodatkowym atutem jest niewątpliwie to, że telefon fabrycznie ma także naklejoną folię ochronną, więc chroni to przed ryskami. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli macie do nas jakieś pytania, zapraszam Was do komentarzy. Jeśli test Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a także subskrybujcie nasz kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami. Mam nadzieję, że takie ekstremalne testy Wam się podobają, także napiszcie nam o tym, bo jest szansa na więcej właśnie takich destrukcji smartfonowych. Tyle na dzisiaj i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Czołem!